Chyba najbliżej była z Ewką Faberską.
Mam autyzm i bardzo go lubię. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym #5 odcinku nagram dla was grę Mimikry Horror Online.
Tak, miała tylko czasu.
Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie.
Między innymi jakoś się skończyło, więc chyba poszło na morze, ale co
Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Agrohodowcę, pozdrawiam Mixmara, pozdrawiam Lachu Gamesa, pozdrawiam Tibolta, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, pozdrawiam Konrada Marka Napruczewskiego, pozdrawiam Mini Majka, pozdrawiam Dobrowola, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Golden Boya, pozdrawiam Stasia, pozdrawiam
Ewa Faber. Lojalność.
Słucham? Coś tygodnia lojalna to ona.
Jerzego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni.
Kłamała jak Nikogo nie ukrywała.
No dobra, to teraz lecimy z tym i odpalamy tryb kolejny, szkoła.
Nieważne, to by
Chodzi o pracę?
Nie.
Zaczęliśmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli na szkole. Więc teraz muszę dokończyć niedokończoną sprawę i po prostu muszę zaliczyć
Co to znaczy? Facet
To znaczy taki, który jest, chociaż właściwie nie istnieje.
ten poziom i tyle.
To znaczy istnieje tylko w innym świecie.
Maila dostałem?
A w jakim świecie?
Wirtualnym.
Nie, to nie o to chodzi.
To nie rozumiem. To znaczy, próbuję zrozumieć. Dorosłe kobiety gdzieś tam komputera.
Gra zaczyna się za 5, 4, 3, 2, 1 i możesz dodawać graczy jako przyjaciół i zapraszać ich do gry w menu drużyny. Może to dobry pomysł, ale na razie wolę tak zagrać. No to lecimy. Tryb klasyczny.
Poznaje pani
Reklamy pomagają nam tworzyć nowe gry i czynią tę grę darmową. Możesz otrzymać monetę i XP za oglądanie filmów w menu postaci. No, dobra, to lecimy.
Czuję się
To jest tylko pod tym
W ostatnim odcinku pisaliście, żebym znalazł tą apteczkę, więc teraz szukam tej apteczki i nie pominę najmniejszych szczegółów w tej grze związanej, co mam to robić. Pomieszczenie generatora. Jak mam tu wejść? Kurde, nie mogę.
Drugi
Wyjście na własne ryzyko. Kurde. Szukam na razie tej apteczki, o której mówiliście. I ja muszę znaleźć drobno mieszczące się miejsca. Tutaj pod spodem jest klapa. To tutaj nic nie ma.
Ostatnio, że jedna
O nie. Tylko nie ten stwór. Kurde, ostatnio jak go wyeliminowaliśmy, to takie rzeczy się działy, że ho ho ho. Dobra, jest jedna paczka. Może to tu.
Jest taka sama głodna jak ty. Mhm.
Rzeczywiście jest Jana.
Może trzeba się obrócić.
Alex, jesteś
Nie, to jest magazyn. Może to jest pomieszczenie magazynujące, w którym trzeba coś znaleźć. Ale nie, ja szukam apteczki.
To dla kogo tyle dorobiłaś?
No co, nie chcesz przyjść na kolację?
Magazyn. Ja właśnie szukam drobno mieszczących się miejsc. Jestem na dworze. Nie, nie chodzi mi o dwór. Chodzi mi o coś innego. Tutaj nie ma przejścia.
Twój profil Real Life, czy nie?
To tutaj.
No to bez wątpienia jest jej awatar.
Już 4 minuty filmiku minęły, a ja nadal nie znalazłem tej apteczki. I dalej szukam drobno mieszczących się miejsc, gdzie można by to wszystko znaleźć. To musiałbym szukać w menu głównym, czy coś takiego.
Firma
Ale tam będzie oczywiście pisać, apteczka nie jest wymagana.
Zarobić królewna Black Sunshine dała swoje serce Parkersowi, odwróciła się od światłości i od swoich przyjaciółek White Sunshine.
Laboratorium.
To jest
Ja czuję, że tu byłem.
No. Myślisz, że tak się rozmawiałaś z młodych ludzi. Jeżeli nie wiecie, co robić, to macie to rozumiecie. Ze względu na to, że mam córkę, też się cieszę. Albo
Tutaj nic nie ma.
w internecie, oczywiście metodami IVF. A włosy też dystrybutor firmy.
Nie, nie, nie. A to tutaj. Właśnie tego miejsca szukam. O, i mówiłem, jest apteczka. Leczenie nie jest wymagane. Właśnie o tym wam mówiłem. Leczenie nie jest wymagane, bo ja nie jestem zainfekowany, jak na razie. A później zobaczymy, co dalej będzie. Lecimy dalej, po inne miejsca, żeby coś znaleźć.
Ja szukam osoby, która
Ogółem mówiąc, ta gra jest super i naprawdę oceniam ją na 10/10, bo jest naprawdę zarąbista. To jest zarąbista gra multiplayerowa, więc naprawdę się wczułem w klimat tej gry i trzeba powiedzieć, że dobrze, że ją zainstalowałem w sklepie Google Play. Dzięki temu będę mógł znaleźć coś
Tylko sobie
potrzebnego, jakieś dobre przyrządy wymagające jakiegoś zabezpieczenia i będę mógł je potem zatwierdzić, żebym miał jakieś bronie dodatkowe.
Może to tutaj? Nie, tu jest stół bilardowy. Mogę se zagrać? Nie wiem. Nie, nie mogę se zagrać. Szkoda. Tutaj jest łóżko, jakbyśmy chcieli spać.
Alex, gdzie ty jesteś?
Niestety. Lodówka. Tutaj jakbym był głodny, to bym sobie coś otworzył, ale nic tu nie ma. Może lecimy dalej. A może tutaj coś jest. Też nic. O nie. Ten stwór. Zobaczcie.
Привет. Это мой друг.
Zostaj zabity przez potwora. No i super. To już po mnie. Szukamy coś dalej. Jeny, jakie tu się dzieją porąbane rzeczy. Normalnie jak w jakimś trailerze. Po prostu to się nie dzieje na moich oczach. Ja po prostu w to nie mogę uwierzyć, że takie coś się tutaj dzieje. Dobra, dziękuję wam za filmik i to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję wam za oglądanie mojego jakże fajnego filmika i pozdrawiam wszystkich moich widzów.
Siłę stworzenia portalu informacji
Trzymajcie się ciepło, cześć i pa.
dostać się zdrowia.
Mówię wam, to się dzieje jak w chorym trailerze. Narka.